trzydziestego listopada mija ostateczny termin składania wniosków o świadczenie Dobry Start. Dokument można przesyłać jedynie drogą elektroniczną.
Świadczenie Dobry Start w tym roku wynosi tyle samo co w roku ubiegłym, czyli trzysta złotych. Jakie warunki trzeba spełnić, żeby móc ubiegać się o ten datek?
Świadczenie trzysta plus przysługuje jeden raz w roku na dziecko do dwudziestego roku życia uczące się w szkole lub do dwudziestego czwartego roku życia, jeżeli jest to dziecko z niepełnosprawnościami.
Tłumaczy Marlena Nowicka, rzecznik ZUS w Wielkopolsce. Pieniądze przyznawane są niezależnie od kryterium dochodowego. Jedyne co trzeba zrobić, to złożyć wniosek.
Wnioski można składać wyłącznie drogą elektroniczną. Najlepiej to zrobić przez platformę usług elektronicznych, czyli P U E ZUS, ale możemy to zrobić również przez bankowość elektroniczną bądź portal Empatia.
Dodaje Marlena Nowicka. To już ostatni moment na złożenie dokumentu.
Na pewno warto, to jeszcze kilka dni zostało, czyli wszyscy, którzy nie złożyli tego wcześniej, mają jeszcze okazję na złożenie wniosku.
Przypomina Zbigniew Czerwiński, radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Do tej pory ZUS w ramach tego świadczenia wypłacił cztery miliardy trzysta tysięcy złotych. Z dobrego startu skorzystało ponad cztery miliony.